P S K cztery w Lublinie. Dzień dobry, witam panią serdecznie. Spotykamy się dzisiaj, bo dwudziestego szóstego stycznia to Ogólnopolski Dzień Transplantacji obchodzony w rocznicę, kolejną rocznicę pierwszego udanego przeszczepu nerki w Polsce. To był tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok, już nie obliczajmy dokładnie, ile lat temu to było. To był udany przeszczep. Osiemnastoletnia uczennica szkoły pielęgniarskiej dostała nerkę, chorowała od dawna, od lat młodości. Zabieg trwał pięćdziesiąt siedem minut, zatem bardzo krótko. No i wszczepiona nerka już po kilku minutach podjęła pracę. To chyba idealna sytuacja, prawda, jeśli chodzi o tego typu zabieg, abstrahując od tego, że do tej operacji doszło wiele lat temu.
Sytuacja idealna, sytuacja, która ratowała życie i musimy mieć świadomość, że transplantologia jest po to, żeby większości pacjentów ratować życie, bo to jest jedyna metoda, którą możemy pacjentowi w danym momencie zapewnić.
Pani doktor, proszę powiedzieć, jaka jest świadomość społeczna dotycząca całego zakresu, o którym rozmawiamy?
Świadomość społeczna wydaje się być wciąż za mała, co jest związane z informacjami, które są dostępne zarówno w mediach społecznościowych, jak i w filmach, w prasie. A jesteśmy po to, my transplantolodzy, żeby informować pacjentów, którzy znajdują się już w ciężkim stanie, ponieważ przewlekła choroba nerek z mojej strony jako nefrologa jest przewlekłą, postępującą i śmiertelną chorobą. Informowanie pacjentów i ich rodzin o możliwych terapiach nerkozastępczych, a przeszczepienie nerki jest metodą najlepszą, która przede wszystkim wydłuża życie pacjenta.
Wydłuża życie pacjenta, poprawia jakość życia. Czy po przeszczepie nerki osoba jest w pełni zdrowa?
Traktowanie przeszczepienia nerki jako metody stuprocentowego wyleczenia nie jest do końca przełożeniem na sytuację rzeczywistą, ponieważ przeszczepienie nerki oczywiście umożliwia powrót wielu funkcji życiowych, które zostały zaburzone lub też utracone w związku z przewlekłą chorobą nerek, która uszkadza cały organizm, a nie tylko jest związana z układem moczowym. Natomiast pacjent musi być świadomy, że musi z nami współpracować po przeszczepieniu nerki, przyjmować regularnie leki, przychodzić na regularne wizyty, które w późniejszym okresie po przeszczepieniu wypadają mniej więcej raz na trzy miesiące. Jak również musi być świadomy, że przyjmowanie trzech silnych leków hamujących odrzucanie obcego, jakby nie było narządu, wiąże się z ryzykiem większej częstości infekcji, jak również występowania choroby nowotworowej u części pacjentów.
A to jest faktycznie nowe życie po przeszczepie?
Jest nowe życie, ponieważ w większości pacjenci um, nie odczuwają dolegliwości związanych z przewlekłą chorobą nerek, z dializowaniem się, mówiąc potocznie, jak również umożliwia to im normalną pracę dla młodych osób.
nawet normalny wzrost, odżywianie się, więc to są podstawowe rzeczy, które są bardzo istotne, na które może też nie zwracamy do końca uwagi.
Jeżeli chodzi o świadomość społeczną dotyczącą przeszczepianych narządów, mówię w tej chwili generalnie, nie tylko o przeszczepianych nerkach, to z tym też trzeba powiedzieć, że bywa różnie, jeśli chodzi o polskie społeczeństwo. Nie tylko polskie zapewne.
Bywa różnie. My jako Klub Młodego Transplantologa, który został powołany przy Polskim Towarzystwie Transplantacyjnym w tamtym roku, będziemy również do, dążyć do tego, aby informować społeczeństwo o tym, że dawstwo może występować w dwóch formach. W większości w Polsce jest to dawstwo od osoby zmarłej, natomiast istnieje jeszcze dawstwo rodzinne. Wszystkie informacje osoby zainteresowane mogą zdobyć na stronie organizacji zajmującej się przeszczepianiem, która się nazywa Poltransplant, ale również na stronie Polskiego Towarzystwa Transplantacyjnego. Takie ulotki zostały wydane w tamtym tygodniu, są dla każdego dostępne.
Pani doktor, gdzie można znaleźć informacje na temat, na ten temat, o którym pani mówi, czyli o tym dawstwie rodzinnym między innymi?
Dawstwo rodzinne um, jest między innymi propagowane przez nas. Jestem jednym z dwóch koordynatorów w województwie lubelskim, które um, zajmują się informowaniem osób um, i koordynowaniem dalszych działań, które chciałyby zostać dawcą żywym, jak również informacje ogólnodostępne na wspomnianych portalach organizacji Poltransplant i Polskiego Towarzystwa Transplantacyjnego.
Czy z doświadczeń medyków wynika, że dawstwo rodzinne daje większe szanse na to, że przeszczepiony organ lepiej się, to nie jest dobre słowo, przyjmie?
Oczywiście tak. Trzeba pamiętać o tym, że przeszczepienie dawstwa żywego um, następuje w sposób planowany, więc mamy czas na przygotowanie zarówno dawcy, jak i biorcy na zabieg przeszczepienia. Natomiast proszę pamiętać, że zarówno dawca, jak i biorca przechodzi szereg szczegółowych badań. Zdarza się, że w trakcie kwalifikacji niestety, ale znajdujemy przeciwwskazania do przeszczepienia, co z kolei może dla części osób uratować ich życie.
Wiele osób, a może inaczej, ile osób w tej chwili oczekuje w województwie lubelskim na przeszczepienie nerki, bo takie informacje pewnie państwo posiadają.
Na podstawie listy dostępnej z organizacji Poltransplant, to jest tak zwana lista oczekujących na przeszczepienie, mówi się, że w Polsce jest to ponad niestety, ale tysiąc osiemset osób, więc to jest bardzo duża grupa osób oczekujących na przeszczepienie nerki. Regionalnie u nas można powiedzieć, że aktywnych obecnie jest około trzydziestu osób, natomiast ta lista coraz bardziej nam się wydłuża.
Nawiązując do tego, co powiedziała pani wcześniej, może się okazać, że osoby, które na tej liście znalazły się, zostały zakwalifikowane, zna- powiedzmy kilka miesięcy temu, wcześniej dostaną nerkę niż te, które czekają rok czy dwa lata.
Tak, ponieważ decydują kryteria biologiczne um, osoby, która zgłoszona jest do przeszczepienia nerki, ale też proszę pamiętać, dobieramy nerkę względem zgodności grup krwi, a przede wszystkim zgodności genetycznej względem antygenu zgodności tkankowej. Nie mamy praktycznie osoby identycznej genetycznie, która mogłaby nam dać nerkę, chyba że jest to bliźniak jednojajowy.
Jest wiele mitów dotyczących pobierania, przeszczepiania narządów. Mitów, które mówią między innymi o tym, że ja nie chcę tutaj powielać pewnych takich plotek, ale polegających na tym, że są pobierane nerki, zabierane są narządy od żywych osób po to, żeby je przeszczepić tym, którzy oczekują. To nie jest takie proste.
To nie jest takie proste, dlatego też w trakcie kwalifikacji do przeszczepiania, zwłaszcza do osoby żywej, jest wręcz obowiązkowa ocena psychologiczna, rozmowa z takimi osobami i przekonanie też społeczeństwa, że to jest dar życia, zwłaszcza jeżeli chodzi o osoby, które mają jakiś duży związek emocjonalny między sobą, więc przeszczepienie, zwłaszcza od dawcy żywego, a w takim trybie wyprzedzającym, kiedy jeszcze osoba chora nie jest dializowana, według statystyk to jest najlepsza metoda, która zapewnia najdłuższe przeżycie narządu, a przede wszystkim pacjenta.
No właśnie, jak długo żyją osoby z przeszczepionym, znaczy nie osoby, jak długo przeszczepiony organ może funkcjonować po przeszczepieniu?
Osoba, która otrzyma narząd, musi też o tym pamiętać, że nerka, jeżeli o tym narządzie mówimy, średnio ma czas przeżycia około dziesięciu lat, więc to nie jest organ, który zapewnia stan stabilizacji na całe życie pacjenta. Jednak każdy pacjent jest inny, każdy pacjent inaczej toleruje przeszczepienie, każdy pacjent może mieć inne powikłania, także ten czas się różni. Oczywiście mamy osoby, które mają ponad trzydzieści lat, czynny przeszczep bez żadnych powikłań, także średnio mówi się o dziesięciu latach.
A co decyduje o tym, że ten czas jest dłuższy?
Przede wszystkim styl życia, współpraca z nami i regularne przyjmowanie leków immunosupresyjnych, które cały czas monitorujemy, ale mają też swoje działania niepożądane.
A zdarzają się sytuacje, że osoby z przeszczepionym narządem tych reguł nie przyjmują, nie, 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 nie przyjmują leków.
Niestety tak.
Proszę mi powiedzieć, w jaki sposób pandemia wpłynęła na przeszczepianie w tym przypadku nerek, ale to nie tylko chodzi o przeszczepy nerek.
W początkowych okresach pandemii mieliśmy bardzo duży problem ze względu na to, że doszło do, można powiedzieć, paraliżu całej służby zdrowia, co wiązało się też z ograniczeniem dostępu do hospitalizacji wielu pacjentów i możliwością przygotowania zwłaszcza osoby, którą nazywamy biorcą, do takiego zabiegu przeszczepienia. Były wstrzymane przeszczepienia od dawców żywych, natomiast powoli, powoli ta liczba przeszczepień wzrasta. Um, osiągnęliśmy już jakąś średnią sprzed kilku lat, ale dążymy do wartości tysiącu przeszczepień rocznie, jeżeli mówimy o nerce.
I w tym momencie dziękujemy słuchaczom Polskiego Radia Lublin. Ciąg dalszy naszej rozmowy już za kilka chwil na naszej stronie internetowej radio lublin kropka p l, a także na naszym profilu na Facebooku. Serdecznie zapraszamy. A przypomnę, że naszym gościem jest dzisiaj doktor Izabela Zakrocka z Katedry i Kliniki Nefrologii S P S K cztery w Lublinie. Pani doktor, jak wielu jest lekarzy chętnych do tego, zainteresowanych tym, żeby być, już nie mówię nefrologiem, ale transplantologiem?
Wydaje mi się, że stanowczo za mało, chociaż to jest bardzo ciekawa specjalizacja, która daje duże możliwości. Jednak jest przynależna do ośrodków transplantacyjnych, więc może z tego wynika pierwszy problem. Natomiast drugi, że jest to dziedzina szczegółowa, więc często lekarze muszą już mieć wcześniej zdobyte specjalizacje zarówno w mojej dziedzinie choroby wewnętrzne, nefrologia. Koledzy chirurdzy również muszą zdobyć tytuł specjalisty, czy też hematolodzy, więc wydłuża się troszeczkę czas, zanim się osiągnie pełny tytuł transplantologa. Natomiast jest to dziedzina niezmiernie ciekawa, którą serdecznie wszystkim polecam.
Lekarzom oczywiście.
Oczywiście.
Pani doktor, jeden z profesorów, z którym miałem możliwość porozmawiać na temat przeszczepów, powiedział, że przeszczep i to życie po przeszczepie to jest tak trochę jak wędrowanie po e, brzytwie, po, po żyletce, czyli z wielkim ryzykiem.
Ryzyko oczywiście istnieje, tak jak rozmawialiśmy chwilę wcześniej. To nie jest pacjent, który jest w takim samym stanie biologicznym jak przed chorobą nerek, która się rozwinęła, więc przeszczepienie nerki daje o wiele więcej możliwości, daje dłuższe życie i lepszą jakość życia. Natomiast musimy uświadamiać pacjentów, że nowe ryzyka się pojawiają. Ostatnio najważniejsze chyba, więc duże ryzyko różnych zakażeń, które dla nas, osób z prawidłową odpornością, nie są problemem, natomiast dla osoby, która jest po przeszczepieniu, jest zakażeniem śmiertelnym.
I trzeba powiedzieć, że jednak każdy przeszczep to jest, to jest każdy przeszczepiony, każdy przeszczepiony organ to jest w cudzysłowie, a może bez, obce ciało dla organizmu.
Obce ciało, obce genetycznie, więc Te inne antygeny zgodności tkankowej, bo nie mamy raczej takiej stuprocentowej zgodności między osobą, która otrzymuje organ, a organem, zawsze mniej lub bardziej, ale prowadzi do procesu odrzucania tego obcego narządu. Oczywiście są już w badaniach klinicznych nowe terapie, które polegają na tym, że są wszczepiane komórki dawcy, biorcy, żeby ten układ odpornościowy przyzwyczaić i żeby nie było tak aktywnego procesu odrzucania. Natomiast do tej pory są to tylko i wyłącznie badania. Jedyną skuteczną metodą jest regularne przyjmowanie leków immunosupresyjnych, które też są obciążające zarówno dla nerki przeszczepionej, jak i dla pacjenta.
Mówimy tutaj oczywiście o sytuacji, kiedy dawca, kiedy, kiedy organ będzie pobierany od zdrowego, od żyjącego dawcy.
Tak. Tak.
Pani doktor, jeszcze na zakończenie jedno pytanie. Co należałoby pani zdaniem zrobić, żeby ta świadomość społeczna dotycząca przeszczepiania, dotycząca transplantacji w polskim społeczeństwie, pewnie nie tylko w polskim, była większa? Coraz więcej osób, z tego co wiem, również praktykuje to wielu moich przyjaciół, ma taką specjalną karteczkę, zgodę na pobranie narządów w, w przypadku, kiedy doszłoby do jakiegoś tragicznego zdarzenia.
Wiele kampanii społecznych, które są prowadzone, mają to na celu, przytaczając na przykład Bieg dla Życia, który jest regularnie organizowany raz do roku, był wcześniej w Wiśle, teraz w Wilanowie, który nie tyle informuje o potrzebie przeszczepienia, co pokazuje realne historie osób, które wymagały przeszczepienia. Pamiętajmy, że nie tylko nerki. Inne narządy, takie jak serce, płuca, wątroba, wymagają troszeczkę innych procedur przeszczepienia, natomiast są to osoby, które były naprawdę na skraju zagrożenia życia i przeszczepienie narządu tak istotnego jak serce czy płuca ratowało życie takiego pacjenta, więc myślę, że historie przekazywane bezpośrednio są najlepszą taką metodą, natomiast są również organizowane spotkania zarówno w szkołach licealnych, czy z osobami młodszymi, też żeby informować i przekazywać dalej taką informację, że przeszczepienie, zwłaszcza od dawcy żywego, jest możliwe, jest bezpieczne i jest najlepszą metodą ratowania życia pacjentów z przewlekłą chorobą nerek.
Zatem przeszczep może nie nowe życie, ale nowa jakość życia na pewno.
Nowa jakość życia troszeczkę może być bardziej skomplikowana, ale przede wszystkim e, życie na dłużej.
Uratowanie życia. Bardzo pani dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Doktor Izabela Zakrocka z Katedry i Kliniki Nefrologii S P S K cztery w Lublinie była dzisiaj gościem słuchaczy Polskiego Radia Lublin. Przypominamy, dwudziestego szóstego stycznia, Ogólnopolski Dzień Transplantacji. Pamiętajmy o tym, Jak wiele osób czeka w tej chwili, mówiliśmy o tym, na przeszczep nerki, ale także wiele osób, które, dla których przeszczepiona nerka, przeszczepione inne organy mogą dać szansę na, na życie, po prostu na przeżycie. Bardzo pani dziękuję raz jeszcze i e, dziękuję słuchaczom.